Cześć, z tej strony DILTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku z Pokémon GO. I dzisiaj, moi drodzy, mamy Community Day, pogoda jest jaka jest, troszeczkę wieje, troszeczkę pada. Minęła już godzina, mam dwa shiny. Zapraszam na odcinek. Także, moi drodzy, zróbmy sobie szybko, bo mamy tutaj jeszcze dwa do sprawdzenia questy. Jest, moi drodzy, SHINY Roggenrola. Kurczę, godzina już minęła. Ja już oczywiście po obiadku w domu sobie wszystko zjadłem, łapałem Pokemony i teraz dosłownie no przestało padać, chociaż no pogoda jest masakryczna. Kurczę, wieje strasznie, zimno bardzo, ale SHINY Roggenrola. Także pamiętajcie, łapeczka w górę, subik, kto jeszcze nie subskrybuje kanału, dzwoneczek, żeby oczywiście być na bieżąco. Uuu, słabe IV. Dobra, sprawdzamy next. Może będzie. No już back to back nie będzie, ale może jeszcze jedna SHINY uda się złapać. Uuu, tu było wysokie CP. Także dobra, może sobie złapiemy. Mam generalnie setkę od Losieksa z trade'a. To była Lucky. Dobra, więc na szybciutko złapiemy sobie tą Roggenrollę. Ja już sobie włączyłem Star Piece'a, bo oczywiście jajeczka wykluwamy. Te 7-kilometrowe. Dobra, siedzi. Nie wiem, czy to będzie dobra IV, czy nie, ale wysokie było, więc pamiętajcie o tym, że Boldore po trade'zie kosztuje 0 candy na ewolucję, więc to jest łatwy exp tutaj na ewolucję, więc jeżeli ewoluujemy nasze Roggenrolle w Boldory i potem ze znajomym się przetradujemy jeden za jeden, Boldore za Boldore, to potem mamy ewolucję za free, bez żadnych oczywiście candy. Ja już to oczywiście robiłem wcześniej, więc dzisiejsza ewolucja oczywiście nie będzie wpisem do dexu. Dobra, sprawdźmy jeszcze tego questa. Nie jest shiny. 500, podejrzewam 14 jest chyba seteczka. Albo 515 z questa, nie wiem dokładnie. Miałem 509 i to było 14, 14, 14. Więc cyk. Roggenrola siedzi. I dobra, teraz zróbmy sobie na szybciutko, moi drodzy, shiny checki. Więc oczywiście robimy tak, cyk, ARK wyłączamy. I dobra, Roggenrola nie jest shiny. Nie jest shiny. Też nie. W ogóle wszedł boost o 15. Wcześniej nie było boosta. No i dobra, nie jest nic shiny. Wszystko jest skierowane w naszym kierunku. No tych nie będziemy sprawdzać, nie? Dobra, idziemy. Chociaż Nie. Idziemy, za chwileczkę zrobimy sobie ewolucję Boldora w Gigalitha. Także kochani, za momencik klują nam się tutaj, o właśnie, wskoczyło 1,2 km, także mamy ten bonus oczywiście do wykluwania jajek, więc ja te 7-kilometrowe jajeczka dzisiaj sobie troszeczkę powykluwam, może wykluje się SHINY Riolu, zaraz się przekonamy, ale jeśli chodzi o plus Roggenrola i zróbmy sobie tak, cyk, end 4 gwiazdka. Ja mam tutaj oczywiście Lucky. I jak widzicie, jest ten oczywiście tutaj znaczek trade i haczyk i on kosztuje 0 candy, więc to jest to, co właśnie wam mówiłem przed chwileczką, że jak oczywiście ze znajomymi przetradujemy Boldore za Boldora, to później ta ewolucja nie kosztuje nic, 0 w ogóle candy. Także seteczka oczywiście ląduje, nie wiem, czy będziemy ją maksować, może ją zmaksujemy na koniec, zobaczymy. 100% Gigalith, ładnie z Sewilli po tradzie, nice. Ile on będzie miał, jak go wymaksujemy? 3650. XL-ek oczywiście już mam, nie patrzałem dokładnie, chyba miałem koło 5000 candy, ale mamy ten atak METEOR BEAM, więc generalnie spoko. Także teraz, jeśli chodzi o 4 gwiazdka, to nie, ale zróbmy sobie Roggenrola SHINY. Mam oczywiście 3 sztuki złapane dzisiaj, dwie były wcześniej złapane. I generalnie to był dosyć rzadki Pokémon, jeśli chodzi o taką rzadkość SHINY. Bo oczywiście no, ten, kto dużo grał podczas eventów jakichś, gdzie ta Roggenrola została wypuszczona, to pewnie złapał SHINY, ale no, te osoby, które no, miały pecha, no to niestety pewnie SHINY nie złapały. Ale jak widzicie, tutaj nie mamy tego znaczka przy tradzie i mamy 200 candy, więc no ja oczywiście sobie też jakiegoś shiniaka, to jest 2021, więc te dwa shiniaczki na pewno sobie zrobię na jakieś trade'y czy coś, jeżeli ktoś by chciał w przyszłości na Lucky Trade'a zrobić. No i oczywiście polecam też tam chociaż te 4-5 sztuk sobie zrobić, zależy oczywiście ile graliście, żeby sobie zostawić oczywiście candy na to, żeby może zmaksować, tak, czy tam zewoluować te Pokemony, które oczywiście chcemy z dobrym IV, a SHINY jak nam oczywiście zostanie, w sensie candy jak nam zostanie, to wtedy Candy Gigalith. Powiem wam, kozacko wygląda. Nice. Atak w ogóle zmienia kolor tych swoich tutaj takich kryształów jakby. Nice, fajnie wygląda. Dobra, powinny nam się kluć jajka. Aha, dobra, klują nam się jaja, więc teraz na szybkości ja sobie zaraz odbiorę następne oczywiście jajeczka od friendów. Stunfisk, Diglett był pierwszy.
Kolejny Diglett. W ogóle słyszałem w komentarzach, że same Sandshrew i Diglety się klują. Galariański Meowth, Sandshrew, Sandshrew, kolejny Stunfisk. Kurczę, ja tych XL-ek tradowałem się tego wszystkiego, żeby mieć, a teraz mam tyle XL Candy do Stunfiska. Setkę w ogóle udało mi się złapać z tego Research Breakthrough, co mieliśmy cotygodniowego, także masakra. No i nic, 100% raczej nie ma. Także dobra, robimy sobie tutaj szybciutko shiny checki. Może coś nam wpadnie jeszcze shiny. Ja sobie zaraz oczywiście to połapię. Cyk. Kartana jakaś tam się będzie respić. Spoko. Ja oczywiście potrzebuję 100% IV, a jeszcze nie mam. Kolejny, też nie shiny. Kurczę, wysokie IV, znaczy wysokie CP. Też nie shiny. Nope. I ostatnie dwa. Też nie. Też nie. Kurczę, mało tych shiniaków dzisiaj coś wpada. Dobra, zbieramy następne oczywiście jajeczka, wykluwamy i łapiemy szajniaczki. Mam nadzieję, że jakiś jeszcze wpadnie. Także kochani, to co jeszcze chciałem wam powiedzieć, przypomnieć oczywiście, o czym wam mówiłem. Aerodactyl, tak? Community Day. W sensie mega bonus od naszych mega ewolucji, tak? Mamy dodatkowy exp, dodatkowe extra candy, dodatkowe extra XL candy. Masakra, więc to jest takie must have, jeśli chodzi o to, ponieważ kochani, dobra, czekajcie, sprawdźmy, złapmy sobie tą Roggenrolę na szybciutko. Oj, tu z ławeczki mi kapie na nogę. Dobra, cyk, fast catch trick. I dobra, teraz tutaj jest Roggenrola. Nie jest to setka na 100%. Dobra, fast catch trickiem i tutaj, moi drodzy, będzie prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie, na pewno będzie Gigalith. Otrzyma już on atak oczywiście Meteor Beam, Start Encounter, więc mamy oczywiście, to nie jest shiniaczek, nie wiem, jakie to jest IV, ale dobra, i tak nie będziemy rzucać z fast catch trickiem. Halo, Pokeball. Dobra, rzućmy. Oj, obok Excellenta. No ale dobra, to nie jest tutaj ważne, co to chciałem wam pokazać. Srebrny Pineapple, Mega Aerodactyl, bonusy oczywiście, jakie mamy, bonusy na Community Day Candy dodatkowe. 48 Candy, 3 XL-ki, no to tam XL-ki to wiadomo, ale 48 Candy za zwykłego Gigalitha. Dobra, zobaczmy IV. Nie, nie jest nic dobrego. Dobra, jedna jeszcze Roggenrola. W ogóle tam jak skończyliśmy wykluwać jajeczka, no dosłownie dwa Pokemony później, jak złapałem wszystko, był shiny. Także dobra, tu mamy skończone, tu mamy skończone, to mamy złapane, jajeczka, jeszcze 700 metrów. To idziemy.
I dobra, kochani, coraz zimniej się robi. Masakra, 9 stopni, kurczę. Wrzesień. Mamy Riolu. Wykluwamy jajeczka oczywiście. Pokazywało 8, więc to jedno musiało się za późno wrzucić. Drugie Riolu, spoko, może będzie jakaś setka. Stunfisk. Kolejny Stunfisk. <laughs> Dobra, na razie po dwa. Sandshrew. Więc oczywiście, jak widzicie, no nie tylko Sandshrew się wykluwają. Kolejny Sandshrew. <laughs> Dobra, nic nie mówiłem. Kolejny Stunfisk. I dobra, i teraz poprosimy SHINY Riolu ładnie na odcinku. Dziękujemy. Kolejny Stunfisk. 567 jest seta Riolu, nie. 1235 jest seta Stunfiska. Uj, chyba zaczyna, moi drodzy, padać. Dobra. Zrobimy shiny checki. Właściwie ja sobie to połapię na szybciutko. W ogóle tu jeszcze jedno jajeczko powinno być. O, a, bo wrzuciłem je w normalny inkubator, dlatego. Dobra, to zbieramy następne, moi drodzy, jajeczka. I chyba jeszcze jedne wyklujemy. I to będzie chyba na tyle, jeśli chodzi o to Community Day. Na koniec pewnie jakieś podsumowanie, ale jeszcze raz się zobaczymy na oczywiście... A, tutaj mi chyba net zżera, w sensie znika. Jeszcze zobaczymy się na jednym. O, jest szajniaczek. 1027. Dobra, złapmy go sobie. Pokeball wystarczy na pewno. O, ja już mam zimne ręce, moi drodzy. Zimne paluszki. Ale jakoś dałem radę dorzucić. Dobra, sprawdźmy sobie na szybciutko IV tej Roggenrolli. Może będzie miało dobre IV. No nie. No nie, moi drodzy. Back to back też nie. I ostatni. Też nie shiny. Ale dobra, chyba ten jeszcze nie był w naszą stronę. Też nie shiny. Dobra, zbieram gifty i widzimy się na jeszcze jednym wykluwaniu jajeczek.
Także kochani, to niestety był mój już limit, jeśli chodzi o jajeczka. Także klują nam się ostatnie dwie sztuki. Jeden się nie pojawił, w sensie nie pojawiło się wykluwanie jajeczka. Nie wiem czemu. To wykluł się Riolu kolejny. Więc dzisiaj wykluliśmy 9, 18 i 3, 21 jajeczek galeriański Meowth. I co mamy w ostatnim jajeczku? Kolejny Riolu. IV bez szału. 542, ten właśnie co się nie pojawił, też 542 był. Także moi drodzy, Dobra, jeszcze jedno jajeczko. <laughs> Jeszcze mamy jednego questa do sprawdzenia. Dobra, nie ma nic shiny. Sprawdźmy sobie tego ostatniego questowego. Czy będzie shiniaczek? Niestety. <laughs> Wszystkie... 514. Ej, to może być seta. To, moi drodzy, może być seta. Czy to nie mogło być Shundo? Jak to będzie setka? <laughs> Moi drodzy, kurczę, czemu to nie czemu nie mogłeś być shiny? Oj, oj, oj. No dobra, sprawdźmy. A nie, 9,8, czyli 515 to jest setka. Dobra, moi drodzy. Jeszcze zostało 40 minutek, ale że jest już tak masakrycznie zimno. Ja już, moi drodzy, będę kończył, więc na koniec, tak jak widzieliście wcześniej, Gigalith. Zróbmy sobie tutaj cyk, 100% IV. Jest to w miarę dobra kontra, jeśli chodzi o typ kamienny, więc jeśli oczywiście jesteście nowymi graczami, nie macie, nie wiem, Rhyperiorów z Rock Wreckerem, to to jest dla was również dobra opcja, więc to jest Lucky. 100% IV, więc oczywiście możemy go wymaksować. 3650 CP, także generalnie spoczko. 50 level Gigalith. No i dobra, moi drodzy, z mojej strony to by było na tyle. W takiej pogodzie <laughs> spędziłem swoje Community Day. Sorka, że nie mogliśmy się nigdzie więcej w sensie spotkać gdzieś w Katowicach, czy w Krakowie, czy we Wrocławiu, ale no podejrzewałem, że będzie taka pogoda, no zresztą no tak było prognozowane. Także z mojej strony, kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o to Community Day. Dajcie znać w komentarzach, jak wy spędziliście swoje Community Day, ile złapaliście shiny, bo u mnie to było, właściwie mogę wam pokazać, H, Zróbmy 0, cyk, shiny. Mamy minus 2, 11 shiniaczków. Także nie za dużo. Z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco i widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokémon GO. Do zobaczenia. Cześć!